Dzień dobry, zapraszam Was na kolejnych zajęciach języka polskiego. Dzisiaj podsumowujemy dział piąty. Jest to dla Was sygnał, że wkrótce będzie sprawdzian w przyszłym tygodniu. E, ale nie bójcie się, on będzie łatwy. E, słuchajcie, podręczniki, strona czterdziesta ósma. Trzeba by to otworzyć. E, no, najpierw czytacie króciutką bajkę. Wiecie, że w tym dziale ostatnie lekcje to były bajki, poznaliście motyw wędrowny. Fajnie, żebyście to wszystko mieli w głowie, żebyście wiedzieli, czym jest morał, żebyście wiedzieli, czym jest w ogóle bajka, żebyście znali to imię Ezop, żebyście wiedzieli, kim był Ignacy Krasicki, bo to są ważne wiadomości. Gdzieś tam w, w tym sprawdzianie to się pojawi. Ale najważniejsza część tego sprawdzianu to będzie gramatyka. Słuchajcie, jak patrzycie do konspektu, to widzicie na pewno, że ee, chciałbym, żebyście wypełnili kartę pracy, która się tu pojawia. Możecie z niej skorzystać, możecie sobie to samodzielnie gdzieś tam przepisać. To już tylko od Was wyłącznie zależy. E, karta pracy jest ułatwieniem, ale tak jak powiedziałem, od Was to zależy. E, słuchajcie, pierwsza, pierwsze pytanie. E, no, trzeba się odnieść do tekstu w podręczniku. To jest tekst z lukami. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Ćwiczenie drugie. Trzeba zaznaczyć prawidłową odpowiedź. To jest test wyboru A, B, C, D. Też nie powinno być problemu. I ćwiczenie trzecie, czwarte to gramatyka. Zauważcie, aż połowa ćwiczeń na utrwaleniu i tak też będzie podobnie na sprawdzianie. To gramatyka. Czyli musicie pochwalić się tymi znajomościami głównie części zdań. My się ostatnio zajmujemy składnią, na pewno pamiętacie. Eee, słuchajcie, pamiętać, e, mówiliśmy o okolicznikach, mówiliśmy o przydawkach, mówiliśmy o e, dopełnieniu. No tutaj trzeba się będzie tym pochwalić. Eee, szczególnie fajne jest ćwiczenie czwarte, a mianowicie z podanego zdania wypisz części zdania. Możecie to zrobić w ten sposób, a możecie to zrobić też w taki sposób, jaki za chwilę Wam pokażę na tablicy, która jest za mną. To już i tylko i wyłącznie od Was zależy. Obydwa sposoby będą dobre. Ale nie o tym teraz, yy, co tu jest, tylko o tym, co jest za mną.
Za naszym domem wznosiły się dwie strome góry. Na pewno pamiętacie, że nie ma zdania bez orzeczenia, czyli czasownika w formie osobowej. No i tu mamy wznosiły się. Następnie musicie określić e, rzecz, e, podmiot. Najczęściej jest to rzeczownik. Między podmiotem a orzeczeniem najczęściej jest pytanie kto lub co. No i tu mamy wznosiły się, wznosiły się, co, góry. Czyli mamy podmiot góry, orzeczenie wznosiły się. I teraz zaczynamy określać części zdania. Eee, pamiętacie już, że przydawki określają rzeczowniki. I mamy, popatrzcie, góry to rzeczownik. Czyli góry jakie, bo pamiętacie, przydawka między innymi ma pytania przymiotnika, ale ma też pytania ile. Tych pytań jest dość dużo, powtórzcie sobie. I mamy góry jakie, strome. Jest to przydawka. Ile tych gór, czyli kolejna przydawka? Dwie. A teraz przechodzimy do określeń czasownika. Określenia czasownika to okoliczniki lub dopełnienie. Tutaj mamy akurat okolicznik. Wznosiły się gdzie, czyli okolicznik miejsca, bo gdzie to jest pytanie okolicznika miejsca, gdzie wznosiły się? Za domem, widzicie? Czyli jest to na tym wykresie poniżej, bo za domem określa okolicznik. No i mamy później jeszcze e, przydawkę, bo za domem, no jaki to dom? I mamy, że to jest e, nasz dom, czyli jest to przydawka, bo naszym określa wyraz domem, czyli e, określa rzeczownik. Ale tak jak powiedziałem Wam tutaj, przydawki określają rzeczowniki. Czyli musicie zapamiętać, przydawki określają rzeczowniki, pytania niestety trzeba znać, a dopełnienie i okolicznik określa yy, yy, czasownik. No. I mam tu dla Was kolejne zdanie yy, z równie pięknym, chociaż trochę większym wykresem. Wczoraj w księgarni rodzice kupili szybko dziecku książkę z języka polskiego. No, zauważyliście, że robi się tu tłoczno, szczególnie w tej części, dlatego że podmiot, to jest rodzice, no nie ma nic. Żaden wyraz w tym zdaniu nie określa podmiotu. Natomiast po stronie orzeczenia jest ciasno. Popatrzcie, yy, orzeczeniem jest kupili. Co robili? Kupili. Między podmiotem a orzeczeniem jest pytanie, kto kupił? Rodzice. Dlatego tu mamy rodzice, a tu mamy kupili. No i teraz popatrzcie na tą analizę. Tu jest wszystko. Tu są okoliczniki, tu są przydawki, tu są dopełnienia. Kupili kiedy? Wczoraj, a więc okolicznik czasu. Kupili gdzie? W księgarni, czyli okolicznik miejsca. Kupili komu?
Kupili dziecku, ale mamy pytanie komu. A jak jest pytanie komu, przypominam, że wszystkie pytania e, przypadków oprócz wołacza i mianownika to są pytania dopełnienia. Czyli kupili komu? Dziecku, dopełnienie. Kupili kogo, co? Czyli pytanie biernika. Kogo, e, co kupili? Książkę, czyli kolejne dopełnienie. E, kupili jak? Kupili szybko, czyli okolicznik sposobu. Te pytania są naprawdę ważne, one Wam ułatwią e, analizę zdań. I mamy tutaj jeszcze przydawki, aż dwie. E, popatrzcie, wyraz książkę. Książkę jaką? Książkę z języka, czyli przydawka, bo przydawki określają rzeczowniki i odpowiadają między innymi na pytania przymiotników. Jaki, jaka, jakie. E, I mamy później polskiego. Języka to rzeczownik, e, bo pamiętacie, że e, przydawka może być wyrażona nie tylko przymiotnikiem, ale również innymi częściami mowy. Może być wyrażona e, innym rzeczownikiem, może być zaimkiem, może być liczebnikiem wyrażona. No tutaj mamy akurat najpierw przydawkę wyrażoną e, rzeczownikiem, a druga przydawka, bo z języka jakiego? Polskiego, jest wyrażona przymiotnikiem. E, słuchajcie, takie coś będzie. Być może będzie ono, to ćwiczenie, e, w trochę inny sposób dla Was przygotowane. E, możecie, ja Wam mówiłem już, możecie to zrobić albo w taki sposób, jak jest w karcie pracy, albo możecie to zrobić e, przy pomocy takiego wykresu. Od Was to zależy. Jeśli ktoś będzie e, drukował sobie kartę pracy, może to zrobić tak, jak jest tu. Jeśli ktoś będzie przepisywał, może zrobić tak, jak jest w karcie pracy, ale może też skorzystać e, z takiego sposobu. Taki sposób, jak wrócicie do szkoły, będziemy na pewno ćwiczyć. E, no cóż, na dzisiaj tyle. Pamiętajcie o sprawdzianie. Gdyby ktoś miał jakieś pytania, pamiętajcie też, ja zawsze odpowiem. Do widzenia.